Cześć, dzisiaj kolejne informacje, ale tym razem takie inne, bo trochę dłuższe i dlatego ich nie piszę. Coś też tam napiszę, też coś napiszę, żeby nie było czarnego ekranu, ale to zobaczymy. Jakiś trend może nowy, nie wiem. No a ogólnie bardzo nie wiem, czy się pogniewacie, czy nie. Jeżeli będę przechodzić Spidermana na PS3 takiego, na PS4, pomyliło mi się, takiego, sobie zobaczcie, Spider-Man PS4 z Peterem Parkerem, nie z Milesem Moralesem. Jeżeli się nie pogniewacie, to będzie tak, spróbuję to zbliżyć jak najbardziej, ale nie pogniewacie się, jak tam będzie trochę tła widać. Mam nadzieję, że nie. Jeżeli ktoś po prostu powie, że się pogniewa, dajmy na to, albo żebym lepiej tego nie nagrywał, to spokojnie, nie będę tego nagrywać. To najwyżej ocenię jakieś kawałki. Bo napiszcie mi w komentarzu, jeżeli chcecie to zobaczyć w lepszej jakości, bo wiem, że jest ten youtuber Sacred Player, który nagrywa wszystkie, ale jeżeli ktoś chce mnie zobaczyć, jak ja to przechodzę, a ja to będę chyba przechodzić drugi raz. Ale tym razem takimi wyzwaniami, że muszę zginąć 5 razy w ciągu całej gry. Może mi się uda i mam nadzieję. No, to jak? Napiszcie w komentarzach. Powinny być dostępne, ale jak nie, to pod jakimś innym shortsem. Dobra, pa.